W dzisiejszym odcinku postanowiłem udać się do mojej siostry w celu zamieszkania u niej. Po przyjściu dała mi pokój i ugościła, natomiast to, co odkryłem pod jej domem, było naprawdę straszne. Oglądaj do końca, aby nie przegapić żadnego momentu, zostaw subskrypcję oraz łapkę w górę, no bo były dymy. Zapraszam do oglądania. Witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w sumie to w pierwszym odcinku z czego? Z czego to jest roleplay w Minecrafcie, który będzie, normalnie będę was dodawać widzowie, jedyne co musicie zrobić to teraz napisać komentarz z napisem chcę na roleplaya, to wtedy i suba z dzwonkiem, to wtedy będziemy losować z komentarzy, jest to nowa seria. Także rozpoczynamy serwer i ja ogólnie przemieściłem się tutaj przy jakimś szpitalu i tam w ogóle widzę ludzi. Chwila, tam jest... Ej, dobra, czekajcie, za chwilę wam wszystko powiem, ale chciałem wam powiedzieć, że tutaj mieszkam sobie pod tym jakby mostem, nie wiem, jestem biedny trochę, ale mam nadzieję, że niedługo zarobię, bo tutaj są prace, będziemy też zarabiać możliwe, ale teraz czas przejść w ogóle dalej, bo tam zauważyłem moją siostrę. Co moja siostra robi na serwerze? Dobra, czekajcie, ja się tam przejdę.
Chyba pan oszalał, nie będę panu płacić tyle pieniędzy za takie głupoty.
Pani oszalała. Pani oszalała, proszę.
Halo? Kajak, siostra? Cześć! Jezu, co tu się dzieje?
O, ale ja cię dawno nie widziałam.
Ty jesteś na tym serwerze? Grasz tutaj? Co jest?
No.
O kurde, jak... Ja nie wierzę, co tu się odwaliło właśnie. Ej, czy ty masz jakieś mieszkanie, bo ja mieszkam pod jakimś mostem w ogóle.
No słuchaj, nie wiem, czy cię chcę wpuścić.
Ale, no, jak mnie nie wpuścić brata? No ale kurde, no, ja chciałem cię przekonać jakoś.
No, nie wiem.
No, ale patrz, ja mogę z tobą zamieszkać chwilę, bo pomóż bratu, naprawdę, ja jeszcze dopiero jestem nowy. Ja też chcę youtuberów zapraszać i w ogóle. Założymy ci kanał na YouTubie, dawaj.
No dobra, ale no, no okej.
O, dobra, jest, dobra, dzięki, dzięki. O, ale ty masz zarąbisty dom dorąbany. Ej, kozak jest. Ile ty na niego zbierałaś? Co to jest? To jest jeszcze przy mieście? Musi być drogo. Czemu on jest cały różowy? O fuj. Przecież to...
Mój ulubiony kolor, jakiś problem?
Nie, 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 ja też lubię różowy w chwilach.
Dobra, śpisz u góry, a ja śpię na dole, bo jesteś gościem, więc no.
O, to super, dzięki. Dzięki siostra, serio, kurde, jak... Normalnie ta przygoda się zaczyna zarąbiście. Jak tam w ogóle masa ludzi gra na tym serwerze. Dobra, wiesz co, ja pójdę na górę, a masz tam w ogóle komputer?
No mam, mam.
A, dobra, no to ja lecę na górę, to dzięki. Tyle mi wystarczy. Ale mi oskamowała, nie ma komputera. Ale fajny ma widok na to miasto, jeszcze tu nikt nie może wchodzić. Co jest, ale zarąbiście jest w nowym mieście. Ludzie, jestem już po cięciu, dalej jest noc, ale moja siostra gdzieś wyszła, więc teraz idziemy sobie do mojej siostry i jeszcze przed tym, zobaczcie, to w ogóle nie działają te światła, co jest? Ona gdzieś właśnie poszła z domu i muszę ją znaleźć, żeby się spytać jeszcze, gdzie jest łazienka, bo chcę się opróżnić, tak zwane zrobić... A, nieważne. Gdzie ona jest? O, tutaj jest, dobra. Siostra, cześć, co ty robisz o tej godzinie na dworze?
No, zbieram drewno.
Drewno? Kurde, o tej godzinie
No, muszę jakoś opłacić dom.
No, opłacić dom, ale to ja ci może pomogę, mogę się spytać, czy chcesz, żebym Kurde, no.
Nie no, poradzę sobie spokojnie.
Na pewno? A w ogóle gdzie jest u ciebie łazienka?
No.
Bo u ciebie nie ma łazienki w ogóle.
Wiesz co, nie ma łazienki.
Nie, to gdzie ty? To... Nie, nieważne, dobra, nieważne.
No i czekaj, czekaj jeszcze chwilę, powiem ci coś.
Co jest, tak?
Ja wyjeżdżam z moją koleżanką i przez ten czas możesz popilnować mojego domu.
Mhm. Domu? No dobra, mogę cię popilnować, nie ma sprawy. A gdzie wyjeżdżasz?
No, muszę jeszcze pozbierać tego drewna więcej, bo tutaj jest słabe, żeby opłacić ten dom.
No dobra, dobra. Czyli mam ci przypilnować domu, a dostanę coś w zamian?
Jak nic się nie stanie, to może coś dostaniesz.
No dobra, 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 no to spoko. No to ja idę, to ja pilnuję. Ja, no, jak ochronić. Kurde, mam dom, całą chatę dla siebie, robię imprezę dzisiaj. Całą chatę trzeba zbadać. Tu jest balkon, w ogóle wszyscy już poszli do domu spać. O, tam ktoś chodzi. Nie wiem, naprawdę, zarąbiście, dom mam, no to miasto jest najlepsze chyba ze wszystkich. Jeszcze jak ktoś widział lepsze miasto, to nie wiem, to nie wiem po prostu. Dobra. O, teraz się rozsiąść i pomyśleć. Ach, nuda bez kolegów. Nie mam żadnych kolegów, youtuberów, nie ma nagrać jakichś challenge'y, nie ma pieniędzy, nie ma gdzie zarabiać, bo nie ma nawet pracy. Tu są jacyś ludzie dalej siedzą w tych swoich biznesach, tylko by kupować, bym poszedł na jakąś pizzę, ale dobra, nieważne. W ogóle, ludzie, zauważyłem coś przed chwilą, bo pod moim domem jest moja siostra, tak, jest moja siostra i nie wiem, ja nie wiem, co zrobić, bo ona tam ciągle siedzi i coś tam robi, nie wiem, ona miała gdzieś wyjechać i jest ciągle na serwerze, tu są drzwi jakieś w ogóle, których wcześniej nie wiem, czy były, sprawdzicie sobie potem na nagraniu, czy były, czy nie. I ja chcę w nie wejść teraz, bo ona na pewno jest tam na dole i tam jest wejście do strychu, tylko boję się tam zejść, bo pewnie się wkurzy na mnie, może coś robi, nie wiem, co może robić, może... Nie wiem, kurde, właśnie chciałbym zobaczyć, co ona tam robi, strasznie. O, kurde, czy to... Ma jakąś przebieralnię i testuje stylówki. Nie wiem, dobra, wchodzę tam, wchodzę tam. Nie ma co narzekać, nie ma co udawać. Wbijamy tam. O, dobra, nie wiem, czy to był dobry pomysł. O! Dobra, nic tu na razie nie ma, jest różowo jak zawsze. Taki strych w jej stylu. O, plecaczek, widać, że nie, że se leży. Ej, co to jest? Chwila. No możemy się, no, o kurde. No możemy się spotkać? Co to jest? O co chodzi? Kocham cię, Jeremi? Jeremi? Chwila, chwila, chwila. Jeremi? Przecież Jeremi to był ten... Czy to jest mój kolega youtuber? Co jest? Kiedy nowy odcinek z Brawl Stars w Minecraft? Co jest? O kurde, czy ona SMS-uje z moim kolegą Jeremi? Przecież nie, nie, to nie może być prawda. Czy ona chce być z moim... Co jest? Chwila.
Ja nie wiem, czy wszyscy wiedzą, kto to jest Jeremi, ale kurde, z Jeremim? No bez przesady. Co jest? Przecież to jest mój najlepszy kolega, to się nie może łączyć. Chwila, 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 nie wiem, co teraz zrobić. Chyba do niej zadzwonię albo pójdę do niej, nie wiem. Kurde, co teraz zrobić? Nie, pójdę do jakiegoś sklepu i się spytam po prostu. To będzie najlepszy pomysł. Jak mi ktoś powie, może jakiś sprzedawca będzie mędrcem albo coś takiego. Idę do tego czegoś. Przepraszam, jest tu ktoś? Halo, kelner.
Halo, dzień dobry.
Kelner, masz do podania jakieś najsmaczniejsze żarcie, po prostu co mi da najwięcej głodu, poproszę.
No dobrze.
Tak, to proszę przynieść. Okej, dobra, to teraz kogo by się zapytać o radę? Może jego? <laughs> Taki w sumie tu siedzi. Dobra, spróbuję. Dzień dobry, mogę się dosiąść?
Tak, można, proszę.
O, dziękuję, dziękuję. Cześć, witam, witam. Ja tutaj, nie wiem, czy pan mnie zna z YouTube'a, jestem YouTuberem ogólnie, ale nie do tego.
Dzień dobry. Mm, mhm.
Chciałem poradę odnośnie dziewczyn.
No wie pan co, tutaj są dziewczyny takie, takie sobie powiedzmy.
Takie sobie? Aha, ale nie chodzi o to, chodzi o to, że moja siostra zakochała się w moim koledze, youtuberze, to jest nienormalne.
Mhm. O mój Boże, to jest hit.
No to co mam zrobić w takim wypadku, proszę pana?
O matko, to ja już akurat nie wiem. To jest normalnie hit, ja tylko to powiem.
Hit, no super, dzięki za pomoc.
Ciasto.
O, ciasto, dobra, daj mi je, najem się przynajmniej. O, dzięki. No to dzięki za pomoc.
Ej, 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 poczekaj chłopcze.
Co jest?
Stój.
Tak?
Wiesz co? Akurat mi się przypomniało.
Tak?
Masz jej zabronić to robić i tyle.
Zabronić to robić? Na pewno?
Tak, tak, to zadziała.
A to nie zniszczy po prostu tego, że ona mnie wywali z domu?
Nie, nie powinno.
Na pewno?
Na pewno, uwierz mi.
Nawet jak będzie mnie bić, to mam mówić, że nie?
Tak. Mhm.
100%.
100%.
No dobra, no to lecę. To dziękuję za radę, proszę pana.
<laughs> Nie ma za co.
Na pewno będę jeszcze przychodzić. Jak coś, to pan mi da numer.
Dobrze.
Na razie nie mam telefonu, bo mnie nie stać, ale jak coś, to się spotkamy.
Dobrze, dobrze. Do widzenia.
Jeszcze miasto jest dość małe.
Mhm.
Mam nadzieję, że się bardziej nie rozbuduje, żebyśmy się jeszcze spotkali.
Dobra.
O kurde, o, moja siostra akurat wbiła. O, cześć siostra, halo, halo, jesteś?
O hej, hej.
Cześć siostra, ogólnie to byłem u takiego pana i widziałem cię, że nie poszłaś na drzewa. Gdzie ty byłaś? Co ty robiłaś?
A co cię to interesuje?
No interesuje mnie to, że wiem, że ty chcesz chodzić z Jeremim i mówię ci od razu, że to się...
Że co?
No tak, i że chcesz chodzić z Jeremim, youtuberem, bo ja się znam i ja śledziłem cię.
Skąd niby to wiesz? Słuchaj, nie powinno cię to obchodzić.
<clears throat> Powinno mnie to obchodzić, ponieważ wiesz co? Zakazuję się z nim spotykać i powiem mu najgorsze rzeczy, żebyś nie mogła z nim być, bo...
Słuchaj, zaraz ci zrobię takie, czy wpuścisz Jeremiego do domu, że to popamiętasz.
Czy ty masz nóż? Halo! Przestań, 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 rozumiesz?
Tak. Nie możesz mi zakazać miłości.
Zakazuję ci, bo on jest youtuberem, rozumiesz? I on nie chce się spotykać z takim kimś, jak ty.
I co z tego?
Szczególnie, że jesteś moją siostrą.
I co?
To z tego, że teraz, w tym momencie, masz stanowczy zakaz i dziękuję.
Nie obchodzi mnie to, słuchaj.
Au! Przestań, ałaj, przestań, a! Kurde! Halo, przestań, nie! Naprawdę przestań, siostra, nie, nie, nie! Ja nie chcę umierać! Och, kurde, jestem w szpitalu, zarąbiście. Teraz, o.
Dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, halo, halo.
Dzień dobry. Z tej strony młodszy doktor Maciek. Chciałbym pana poinformować, że musi pan zostać jeszcze 2 godziny w lekarzu, u lekarza właśnie tutaj, bo inaczej zostanie pan zbanowany.
No. Ale, serio?
I osobę, która pana zabiła, może pan mnie poinformować, ja to zgłoszę i może zostać wsadzony do więzienia.
Tak, mogę powiedzieć, już i tak jej nie szanuję. To moja siostra, nazywa się Kojoko.
Chwilę, tylko sobie zapiszę.
Mhm.
A może pan opisać ją, jak wygląda?
Jest, ma różowe, wszystko. Dom ma różowy. O, dom ma różowy, tak, ma dom różowy obok pizzerii.
O. Aha, dobrze, to my już wysyłam policję.
O, tak, w sensie, kurde, czy ja na pewno dobrze postąpiłem? No dobra, nieważne.
Halo, halo, Stefan jesteś?
Tak.
No to słuchaj, jest sprawa, musicie tam podjechać na ten niebieski budynek tam na Grove Street, czy jakoś, jak to się tam mówi, wiesz, obok pizzerii ten, nie, wiesz jaki.
Dobra.
No spoko, to, no pa.
Jedziemy. Halo?
Przepraszam, ale co to ma być?
Za zabijanie grozi ci 6 godzin więzienia czasu serwerowego.
Ale ja nikogo nie zabijałam.
Zabiłaś.
Kogo?
Twojego brata.
Ale ja nie chciałam. Nie wiedziałam, że umrze.
Trudno. Idziesz ze mną.
O Jezu, proszę pana, ile jeszcze mam tu siedzieć? Kurde, już siedzę, myślę, że z 4 godziny, no.
Minęło dopiero 15 minut, człowieka nie wytrzymał z tobą.
Ale no, ja już nie chcę mi się siedzieć.
No to nie wiem, idź sobie zaparz jakąś herbatę albo coś, albo...
Ale przecież mam leżeć, tutaj pan mi kazał leżeć.
To poproś jakąś pielęgniarkę, ona ci przyniesie.
Ale nie ma tu pielęgniarek, jaki to ma sens?
Dobra, wiesz co? Jak tak się nudzi, to może zapłacić za kilkaset tam tysięcy dolarów szybszy powrót, do jakiejś pół godziny.
Nie, to ja podziękuję, ja nie mam nawet dolara w kieszeni. Ja dziękuję, dziękuję, dziękuję.
No to ucisz się, nie wiem, połóż się spać czy coś.
Dobra, już.
Halo, przyprowadziłem ją tutaj.
O, dzień dobry, kurde, w końcu. I co narobiłaś?
Proszę.
Dumna jesteś z siebie?
Przepraszam, to z mojej miłości do Jeremiego.
No kurde, teraz to będziesz, teraz to już nie ma miłości i co? Mam, dobra, wybaczam ci to jedyny raz, ale teraz przez ciebie muszę siedzieć 2 godziny, więc jeżeli wyjdę...
Nie będziemy już razem mieszkać, bo on mnie zabiera do psychiatryka na 2 godziny.
Na 2 godziny? Co? O kurde, nie, przesadziłeś, gościu. Psychiatryk to jest najgorsze miejsce, ona będzie miała wysadzony mózg.
Trudno.
Tak jest prawo.
Ja cię. Ile jeszcze zostało tutaj, proszę pana?
Panie, przecież jeszcze... Ja jestem nie wytrzymię, nawet 5 minut nie minęło, chłopie.
Aaaa!
O, siema Lasia. Cześć. Ja jestem psychiczny.
Czego chcesz?
Przecież jestem twoim Jeremim.
Chyba widzisz, że...
Przecież jestem twoim Jeremim.
Jeremi?
No. Żebyś wiedziała.
To ty?
Tak, to ja.
Przykro mi, że spotykamy się w takich okolicznościach. To mało romantyczne.
No. A chcesz się zabawić?
No nie wiem, słuchaj, trochę mało się znamy.
A może jednak? A może jednak chcesz?
Przestań! Odczep się!
Proszę pana, mogę już wyjść, bo chcę zobaczyć, co jest u siostry. Siedzę tu tak długo.
Dobra, Jezu, wypuszczę cię, zostało ci pół godziny, ale cię wypuszczę. Jak będę mieć jakieś problemy, to zwalę wszystko na ciebie. Wyżej ty będziesz mieć przykład.
Dobrze, przyjmuję taką ofertę, dziękuję. Uff, kurde, jak ja nienawidzę siedzieć w szpitalu.
Dobrze.
To jest tak nudne, ale dobra, przynajmniej możemy teraz wyjść i odwiedzę tą siostrę, bo kurczę, aż mi się jej żal zrobiło. Po co ja mówiłem, że ona mnie zabiła? Mogę po prostu powiedzieć, że umarłem samemu albo coś, ale... Dobra, nieważne. Lecę do niej i zobaczyć, co u niej, a teraz tutaj jest to miejsce? Tak, to chyba to... O, policjant, o kurde, o! Przeszedł obok mnie, widział mnie. Dobra, ale fart. Ja nie wierzę, serio. Dobra. Tu jest na dole, dobra. Schodzę na dół, na dół, na dół, na dół. O kurde, czy to jest piła mechaniczna? O ja pierdzielę, policjant tu chodzi. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Halo, siostra, siostra, co tu się dzieje?
A może jednak chcesz?
Zostaw!
Chwila, co tu się dzieje? Halo, przestańcie się bić.
Nie no, no chodź, no
Dobra, nie ma policjanta.
Pomóż mi!
Ej, stop, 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 przestańcie się bić. Siostra, wyłaź stąd, szybko.
chodź, chodź, no chodź, no chodź, no chodź.
Uciekaj stąd. Szybko, co ty robisz, chłopaku? Co ty robisz? To moja siostra. To jest moja siostra! Zostaw ją! Chodź szybko, uciekamy stąd, szybko, szybko.
Ona sama chciała.
To jest policjant, o kurde! Idzie tam, widzi nas, szybko, spadamy stąd! Szybko, chodź, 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 szybko! Jezu, Jezu, Jezu! Co oni ci tam robili? Właź, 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 zamykaj drzwi, barykaduj, szybko!
Dawaj, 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 barykaduj ze mną. Dobra, już nie wejdą. Ej, chyba tu nawet nie idzie, dobra, nie idzie tu. Jezu, siostra, co ty narobiłaś?
<laughs> Nic nie zrobiłam.
Ty, naprawdę, jak ty masz zawsze problemy przy nas. Och, dobra, wiesz co, po prostu umówmy się tak, ja cię zapoznam z Jeremim, możesz z nim być, nie wiem, czy on będzie chcieć. Już przepraszam cię za to, co zrobiłem, ale kurde. A i za jedną rzecz cię z nim zapoznam.
Jaką?
Taką, że pozwolisz mi tu jeszcze pomieszkać, dopóki nie zarobię na nowy dom i auto.
No dobrze.
Okej, dobra, to dzięki. Och, już więcej takich rzeczy nie rób, dziękuję. Ach, dobra, dziękuję wam wszystkim za oglądanie, jak widzicie, nieźle się to wyjaśniło. Ja tu już zdejmę może wszystko od nowej jej. A w tym czasie do widzenia wszystkim, papa pa i siema. A i czekajcie jeszcze na kolejne odcinki z roleplaya, bo będzie grubo. No i tak jak mówiłem, piszcie komentarze, aby się tutaj dostać. Więc do widzenia wszystkim, cześć.